Hej, z tej strony Chris. Podczas ostatniego State of Play od PlayStation zapowiedziano Saros, nowy tytuł od studia Housemarque, znanego z gier takich jak Returnal czy Alienation. Z tej okazji zebraliśmy dla Was informacje na temat zapowiedzi i przygotowaliśmy małą analizę pewnych jej aspektów. Zanim przejdziemy do głównej części materiału, chcielibyśmy Was zachęcić do sprawdzenia naszego kanału, gdzie znajdziecie wiele analiz gier z gatunku horror i Souls-like. A teraz zaczynajmy! Sponsorami technologicznymi kanału Kanciapa Krisa są firma ENDORFY, producent sprzętu i akcesoriów komputerowych, oraz firma A O C, producent monitorów dla graczy. Premiera Saros planowana jest na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i według słów Gregory'ego Laudena, dyrektora kreatywnego projektu, ma być to efekt ostatecznej ewolucji oferowanych przez Housemarque doświadczeń. Rozgrywka ma opierać się na trzecioosobowej akcji znanej z Returnala, ale w przeciwieństwie do tego tytułu Saros oferować ma system stałych postępów i zachowywania zasobów. Po każdym zgonie gracz będzie powracał do zmienionego świata, ale będzie mógł wybrać stałe ulepszenie bohatera spośród różnych upgrade'ów pancerza czy nowych broni, by zawsze powracać nieco silniejszym. Akcja gry ma rozgrywać się na planecie, która posiadać ma zmienne warunki atmosferyczne i dynamiczny system zmiany pór dnia, które będą wpływać na decyzje gracza. Twórcy obiecują zaawansowaną sztuczną inteligencję przeciwników oraz immersyjne efekty dźwiękowe odgłosów nieznanej planety. Niewiele wiadomo na temat fabuły, ale bohaterem gry ma być Arjun Devrai, w którego wciela się aktor Rahul Kohli, znany choćby z roli szeryfa w serialu Midnight Mass. Mężczyzna będzie poszukiwać czegoś na zapomnianej planecie Carcosa. Tak jak wspominaliśmy, nie ma żadnych oficjalnych informacji, o czym tak naprawdę będzie opowiadać gra, ale z tych szczątkowych danych można w pewien sposób określić źródła inspiracji twórców. Carcosa to fikcyjne, starożytne miasto, które pojawia się w literaturze grozy i fantasy. Jest to miejsce, gdzie zacierają się granice między rzeczywistością a szaleństwem. Motyw ten wybrzmiewa mocno w trailerze gry. Po raz pierwszy Carcosa została opisana przez Ambrosa Bierce'a w jego opowiadaniu Mieszkaniec Carcosy z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku.
Autor przedstawił je jako starożytne miasto pełne tajemnic, którego dokładna lokalizacja i natura była niejasna. Robert W. Chambers rozszerzył koncepcję Carcosy w swojej książce Król w żółci z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, gdzie miasto przedstawione jest jako miejsce często związane z jeziorem Hali i żółtym znakiem. Opisywał je jako miasto na innej planecie lub w innym wszechświecie, z dwoma słońcami, dziwnymi księżycami i czarnymi gwiazdami. Do Carcosy nawiązywał również H P Lovecraft i inni autorzy mitów Cthulhu. W niektórych interpretacjach Carcosa jest miejscem, gdzie rezyduje Hastur Wielki Przedwieczny, pomiot Yog-Sothotha, boga zewnętrznego zrodzonego z bezimiennej mgły, który jest protoplastą Cthulhu. Hastur wspomniany jest tylko w jednym opowiadaniu Lovecrafta pod tytułem Szepczący w ciemności. Pierwotnie został stworzony przez Ambrosa Bierce'a, którego opowiadanie Pasterz Hajta opisuje go jako boga pasterzy. Robert W. Chambers w Naprawiaczu reputacji opisuje go jako króla w żółci, tajemniczą, niejasno zdefiniowaną postać związaną z szaleństwem i tajemnicą. Głównym wydarzeniem w trailerze gry jest zaćmienie. W astrologii wedyjskiej Saros odnosi się do cyklu astronomicznego, a samo słowo z arabskiego oznacza powtórzenie. To okres, po którym Ziemia, Słońce i Księżyc powracają do prawie takiego samego położenia względem siebie, a cykle zaćmień Słońca i Księżyca zaczynają się powtarzać. Saros wynosi około sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć dni, czyli osiemnaście lat, jedenaście dni i osiem godzin. Przykładowo zaćmienie Słońca z trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku powtórzyło się jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku prawie na tej samej szerokości geograficznej i trwało niemal tak samo długo. Cykl Saros znany był już w starożytnym Babilonie, a nazwy tej na określenie cyklu zaćmień słonecznych użył jako pierwszy Edmond Halley. W hinduizmie zaćmienia uważane są za ważne zjawiska, które mają głębokie znaczenie rytualne i kulturowe. Grahana to sanskryckie słowo oznaczające zaćmienie i związane jest z Rahu i Ketu. Saros to czas, w którym Rahu i Ketu kończą jeden pełny cykl w zodiaku. Rahu i Ketu to węzły księżycowe, punkty przecięcia ścieżek Słońca i Księżyca. W astrologii wedyjskiej mają znaczący wpływ na horoskopy i życie ludzi. Rahu reprezentuje ambicje, pragnienia i materializm, podczas gdy Ketu symbolizuje duchowość, oderwanie i uwolnienie.
Rahu i Ketu to także postacie z mitologii hinduskiej, często uważane za demony. Ich historia związana jest z legendą o Samudra Manthan, czyli ubijaniu oceanu mleka przez bogów, dewy i demony, asury w celu uzyskania Amrity, eliksiru nieśmiertelności. Asura o imieniu Svarbhanu przebrał się za dewę i wypił trochę nektaru. Kiedy słońce Surya i księżyc Chandra odkryli jego oszustwo, poinformowali o tym Mohini, jedyny żeński awatar Wisznu, która odcięła mu głowę swoim dyskiem Sudarshana Chakra. Od tego dnia jego głowa była nazywana Rahu, a ciało Ketu, hinduistyczny mit stojący za zaćmieniami. W mitologii wedyjskiej Svarbhanu to asura tradycyjnie uważana za odpowiedzialną za zaćmienia słońca i zaćmienia księżyca. Byt przedstawiony w trailerze gry ma osiem rąk, a w hinduizmie niektóre bóstwa przedstawiane są z wieloma ramionami, co symbolizuje ich ogromną moc i zdolność do wykonywania wielu zadań jednocześnie. Bogini Durga ukazywana jest z ośmioma lub dziewięcioma ramionami, z których każde trzyma różne bronie i narzędzia związane z jej rolą bogini wojowniczki. Czasami Durga powstaje z Wisznu jako moc snu lub jako moc stwórcza tego boga, lub wyłania się z bogini Parvati, małżonki Siwy. Wisznu przedstawiany jest z czterema ramionami, z których każde trzyma symboliczny przedmiot: muszlę, dysk, maczugę i lotos. Rolą Wisznu jest utrzymywanie kosmicznego porządku i dharmy. W trailerze bohater wspomina, że za każdym razem, kiedy słońce ginie, szaleństwo rośnie i wszystko zaczyna się od nowa, co będzie powiązane z mechanikami i gatunkiem gry. W hinduizmie cykle tworzenia, niszczenia i odradzania związane są z boską triadą znaną jako Trimurti, która obejmuje Brahmę, Stwórcę, Wisznu, podtrzymującego i Siwę, niszczyciela. Kali jako emanację niszczycielskiej mocy Siwy. Kali jest uważana za jedną z najpotężniejszych form bogini. Reprezentuje ona czas, zmiany, moc i destrukcję, ale także odrodzenie i transformację. Siwa, jeden z członków Trimurti, jest znany jako niszczyciel. Jego rola w cyklu kosmicznym polega na niszczeniu wszechświata, aby mógł on być ponownie stworzony przez Brahmę. Cykl Saros i cykl tworzenia, niszczenia i odradzania się w hinduizmie to dwa różne pojęcia, które mają unikalne znaczenia i zastosowania, ale można je połączyć w kontekście cykliczności i powtarzalności. Oba cykle podkreślają ideę powtarzalności i odnowy, co może, ale nie musi być związane z narracją zapowiedzianej gry.
W cyklu Saros zaćmienia powtarzają się w regularnych odstępach czasu, co symbolizuje cykliczność natury. Podobnie w hinduizmie cykl tworzenia, niszczenia i odradzania się pokazuje, że wszechświat przechodzi przez fazy, które są niezbędne do jego ciągłego odnawiania. Gra Saros ewidentnie czerpie inspirację z mitologii, hinduizmu, religii wedyjskiej oraz twórczości pisarzy takich jak Ambrosa Bierce'a, Roberta W. Chambersa czy H P Lovecrafta. Deweloperzy obiecują, że jeszcze przed końcem roku zobaczymy prezentację rozgrywki. Czekamy z niecierpliwością na dalsze informacje, ale nie ukrywamy, że bardzo zainteresował nas ten tytuł. Co sądzicie o najnowszej zapowiedzi od studia Housemarque? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia, kanciapersi.